Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj po raz drugi Geometry Dash, ale po raz drugi nie light. Yy, dzisiaj, jak w ostatnim odcinku był trochę dłuższy, może, może ten też był, będzie trochę dłuższy. Yy, zrobiliśmy mapkę, ale dziś tutaj też klikamy, ale będziemy yy, grać w mapki innych graczy. Coś. No hello. Jak nie mam internetu? Jak nie mam internetu? Spróbuję jeszcze raz. O, teraz działa. Teraz działa, dobra. Zagramy sobie... Mm, dobrze. Yy, jakąś łatwą chciałbym. To jest chyba najłatwiejsza. Dobra, zagramy sobie tę mapeczkę. Ej, ja zapomniałem jeszcze nie rozwinionego skina. Okropnie to wygląda. A, troszkę, troszkę za słaby jestem. Dobra. Chyba to nie jest aż taki trudny poziom, ale no. Ale trudno jest takie coś zrobić. Brawo, gość, który to zrobił. Zaraz jak nie oglądaliście ostatniego odcinka, to też wejdę na moją mapkę, żeby wam pokazać. Oj, nie wziąłem tam tego, tego czegoś. Wejdę, żeby wam pokazać moją mapkę. Ej, to jest... To jest prak- praktycznie to, co jest najsłabsza mapka. Patrz, są dwa, to tam powinno być potrójne, ale nie ma. Tutaj troszkę jest inaczej. Ale tu było takie coś. Ale... Aha. Dobra, nic. Eee. Polecam wam jak najbardziej zasubskrybować kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego następnego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, jak wam się podobają odcinki z Geometry Dasha. Yy, I jeszcze na dodatek zróbcie, yy, yy, no, yy, wchodźcie na kanał Kulik, Kulik Sztos i Kokocik jeden cztery osiem. Czemu tak się dzieje, że jestem taki słaby?
Napiszcie w komentarzach pod filmem yy, po, wielki powrót do Geometry Dasha. Nie wiem, czy znajdziecie ten film, bo nie jest tam daleko trochę. No nie. Ale jak wam się uda znaleźć ten film, powrót do Geometry Dasha, to, yy, to kliknijcie ten film i w komentarzu napiszcie yy, na w komentarzu napiszcie kulik. To przypnę wam serduszka. Ja zawsze pod fajnymi komentarzami przypinam serduszka. No nie, ale mam nowy kolor. Dobra, nie chcę mi się tego przechodzić. Idę do... Y, idę zmienić sobie y, tego skina. Ten mnie denerwuje. Co? No dobra, dobra, to ja sobie wybiorę takiego skina. Kolor pyk. No i pyk, taki może być. Y, no, y, gdzie są mapki innych graczy? O, y, dobra, pokażę wam y, moją mapkę. Tu nie to, to, to nie to. Y, <laughs> tu, y, tu. Ja ustawiłem sobie na trzecią chyba. E, ale gdzie są mapki moje? No save it, tu powinno być coś. Ale to nie są moje mapki. No dobra, już nie przejmujemy się tak tym. Ja mam dobrego skina, więc mogę teraz sobie zagrać te mapki innych graczy. No ten skin jest troszeczkę lepszy. Według mnie, bo pewnie wy teraz pewnie wiecie już, pod jakim filmem możecie pisać komentarze. I pewnie tam niedługo będzie pięć tysięcy komentarzy, ale... Bo tylko pod tamtym filmem możecie. Chyba będzie pod tamtym filmem pięć tysięcy komentarzy, a nie nadążę. Jeszcze raz ten, ta osoba, która napisała mi ten komentarz o tej grze, dzięki bardzo, bo, bo bym nie wiedział o tej, znaczy bym nie wiedział o tej płatnej wersji i byś grał cały czas na tej darmowej, więc dzięki, że yy, jak oglądasz ten film, to dzięki tej osoba, która napisała ten komentarz o tej grze, no to dzięki, bo bym nie wiedział te, o tym i bym cały czas grał na tej darmowej.
Ta mi się wydaje trochę lepsza. Co ja, dobra. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Dużo razy grałem tą mapkę, ale ja muszę przejść na tych kryształkach. Spróbujemy się w dzisiejszym odcinku, jak zdążymy, bo sześć minut trwa odcinek. Jak zdążymy, to w każdą mapkę z kryształkami przejść. Może film do pół godziny trwać. Do pół godziny zobaczymy, ile mapek nam się uda. Bo tu jest troszkę dużo tych mapek, więc nie wiem, czy się uda dużo tych mapek przejść. Specjalnie nie wziąłem y, takiego, że mm, no, y, nie niebieskie, bo tylko prawdziwe, znaczy no bez checkpointów, bo no muszę przejść. Ej! A, bo nie da się z checkpointami, zapomniałem. Zapomniałem. A, ja, ja. O, dobra. No nie, naprawdę? Ja w tyle prób przejdę sobie do babkę w dziesięć prób. Jak teraz zginę, to będzie dziesięć prób. Ej, no znowu zapomniałem. A. jedenaście, próba dwunasta, próba trzynasta i dobrze. Co tu jest? Ej! Ej! Pierwszy raz tu jestem. Tego chyba nie było. Co to w ogóle jest? I tu się zbiera tego. I się przechodzi mapkę całą. Dobra, mam nowy kolor, ale to mnie nie obchodzi. Dobra, teraz idę pyk. Przechodzę tą mapkę. Ej, no co jest ze mną nie tak? Dobra, postarajmy się przejść jak najwięcej.
Jak najwięcej. Napiszcie w komentarzach pod filmem y, tam, y, powrót do Geometry Dasha, bo tam możecie pisać w komentarze. Pod tym filmem na, napiszcie komentarz, y, jak, jaką, jak, czy chcecie y, Geometry Dash, czy chcecie Geometry Dash Lite, czy chcecie y, Stumble Guys. No, no bo następny film, znaczy, no bo, znaczy, no będę grał w, w parę gry, te, te raczej w Geometry, nie wiem, czy chcecie, żeby były parę odcinków jeszcze z Geometry Dasha Lite, czy już będą tylko, żeby były tylko z Geometry Dash, yy, z Geometry Dash płatnej wersji. No ja nie wiem, jak wy chcecie. <laughs> Nie. A. Ej, już skoczyć. Dobra, drugi poziom, a filmik trwa dziesięć minut. Czyli w... O nie, co ja zrobiłem? W cztery minuty... W cztery minuty przeszłem dwa poziomy. Dobra, widzowie. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. I pewnie się zastanawiacie, czemu mam miniaturki z twarzą, a nie mam, a, a nie, nagry, a nie nagrywam z kamerką. Nie nagrywam z kamerką, a to dlatego, że yy, po prostu yy, taki mam darmową aplikację A Z Screen Recorder i nie wiem w tej aplikacji jak, yy, jak w tej aplikacji yy, dodaje się to, dodaje się ten, chyba nie wiem, chyba się nie da w tej aplikacji, więc no, więc płatnej aplikacji raczej nie będę na razie instalował, no bo no, więc po prostu miniaturki będą, intro będzie, wszystko będzie, tylko że nie będzie tej kamerki, to troszkę może was denerwować. Ale ben, chyba będzie, ale to na pewno nie w przeciągu raczej, raczej w przeciągu paru miesięcy, chyba raczej nie. Może za rok czy coś, wtedy może. Może powiedziałem, więc no nie wiem, czy kiedy czy będę miał, kiedy będę miał kamerkę.
To już jest ten poziom? Naprawdę? To już jest ten poziom? Pamiętacie, ile było odcinków z tego poziomu? Jeszcze ja nienawidzę tego poziomu przechodzić. Teraz już jestem dobry, no, przeszłem parę innych. Ale pamiętacie, jak to było trudne, po prostu nie mogłem tego przejść. Tutaj się zaczyna trudność, ale jak przegram, to nic się nie stanie, przecież mam tego. Przegrałem, ale i tak się nic nie stało, bo już jestem dalej, widzowie. O, oczywiście, no. Lecimy tu. O, to trudniejsze trochę. O, pyk, pyk. Ale pyk i tak. To nie jest tak trudne. Ej, ja tylko raz zginąłem na tej mapie. Ej, ja tylko raz chyba zginąłem. Chyba, nie pamiętam. Ale chyba tylko raz zginąłem. Możecie sobie jeszcze raz zobaczyć, jak grałem i, i napisać w komentarzu pod filmem. Zagrałem, e, znaczy powrót do Geometry Dasha. Możecie w tamtym filmie y, y, ten napisać y, y, ile razy zginąłem, bo ja według mnie jeden, a może więcej, nie wiem. Napiszcie tam, ile razy zginąłem na tej mapie. Ja już tu powoli przechodzę kolejną mapę, ale to już jest troszkę trudniejsze, no. To już jest troszkę trudniejsza ta mapę, mapa. Ale to nie oznacza, że taka... Że nie oznacza, że też taka bardzo trudna. Hmm, no tak. Nie mogło być to bez przegranej. Nie, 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 nie. Oj, nie widzowie, znowu muszę skasować kryształ.
Dobra, zaraz to przejdę. Dobra, jest, udało się. Kolejny kolor, pyk. Ej, troszkę się rozpędziłem. Ile minut? piętnaście minut tylko trwa film? No to my chyba zdążymy. Odjąć sześć, bo pierwsze, co ja tam ten. To dziewięć minut. dziewięć minut i przeszedłem parę mapek. Już. Ja znam te mapki praktycznie na pamięć, więc no dla mnie to nie jest nowe, że jak gramy, jak gram to na tej nowej wersji, ale no. Ale na pewno nowego skina to też trzeba przyznać. W tym odcinku będziemy się raczej skupiać na, na tym, tym niebieskim. Jak uda nam, y, potem w następnym odcinku, y, może, może też dzisiaj, skupimy się też na niebieskim dokończeniu. A potem będzie taka seria. No mogę wam powiedzieć jaka seria. Seria z najtrudniejszej mapki. Będziemy tak długo grać y, i będzie tak dużo odcinków, aż uda nam się przejść najtrudniejszą mapę. Ech. Dobra, udało się przejść ten poziom i teraz już tutaj jest końcóweczka. Pyk, pyk, pyk. I koniec, kolejna mapeczka. I teraz kolejna, szybko to leci. Bardzo szybko to leci. O nie! Ale dobra, tak mały, oj. Mały fail nikomu nie, nie zaszkodzi. Mm. No nie wierzę. Ech. Dobra, wreszcie udało się.
Czemu jump, jumper jest takie trudne? Ja nie lubię do góry nogami tego jechać. To po prostu jest tak denerwujące, jak jedziesz do góry nogami. Po prostu no, no, no. A, a. Mm. Dobra, ale to już jest chyba końcóweczka. Nie, połowa dopiero. Ajajaj. Kolejny samolot, tutaj tym razem łatwiejszy trochę. A, no. Dobra, sorry, że tak nic nie mówię, ale po prostu jestem takim skupieni teraz, żeby byle nie przegrać. No nie, to to jest. Dobra, to już jest końcówka. Pyk, pyk i pyk. Dobra, udało się przejść. Jak ja w ogóle to sprintuję. Sprintuję to totalnie. Po prostu pyk, pyk. Dobra, kolejna mapa. Ile trwa film, bo jestem w takim skupieniu, że nie po prostu nie mogę sprawdzić. Dobra, zaraz sprawdzę, to jak przejdę tę mapę. O. Co tu się dzieje? O nie, samolot do góry nogami. To jest okropne. Ej, tam coś jest do blokowania, do wzięcia. Co to jest? Jeszcze coś jest do góry nogami. Myślałem, że to jest portal na normalno. Ej, to nie można.
Kupienie. Nie. To już końcóweczka mapy. O, normalne. Normalne, normalne. Wiem, normalne, wreszcie normalne. Wreszcie normalne, normalne. A. To nie na długo było to normalne, coś, coś mi się tak wydaje. Dobra, widzowie, już końcóweczka jest. Jest kolejna mapa. Teraz ta. A jeszcze zanim to muszę sprawdzić, ile trwa film. dwadzieścia trzy minuty. To prze... to... Dobra. Ja nie chcę, żeby film był dłuższy od trzydziestu minut, bo wtedy też jest taki bardzo długi film. Do trzydziestu minut chcę, żeby był. Jest jeszcze jakieś siedem minut, sześć, siedem minut będzie trwać film. Co to jest? Ej, no tego się nie da przejść, co to jest w ogóle? O! Bo za tym można było klikać nic. Eee. Dobra. Teraz, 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 teraz. Dobra, chyba tej mapki się nam nie uda jeszcze przejść, no bo to jest za trudne, no. Potrójnych, ja nienawidzę potrójnych, nienawidzę potrójnych skoków.
No co jest z tą tą grą? A bo to tylko raz. Tylko raz trzeba. No. Mm. <laughs> Co jest? Wie, wreszcie pokonałem. I co się ginę na potrójnych? To potrójne są takimi trudnami. A nie widzowie. Widzowie, to jest trudne, naprawdę. A. No nie, nie lubię takich wąskich. To nie ma praktycznie jak to, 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 tego się nie da po prostu. O, nowy kolor. Co jest? Czemu ja kolor różowy dostaję? No nie, no widzowie. Co jest? Ojej, to trudne. Chyba normalne. Oj, no nie mogę, zaraz się przejdziemy tą mapę.
Dobra, jest. Filmik trwa dwadzieścia osiem minut, ja będę kończył powoli. Pyk, tylko że no, spróbujemy jeszcze raz znaleźć moje mapki. Tu nie są moje mapki. Tu może są moje mapki. Nie. Tu. Powinny być tutaj, no. Kulik, szukam kulik, kulik, kulik. No nie, no nie ma kulik. Może... Nie wiem, ale no dobra. Będę się z wami żegnał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa! A, pa.